W poprzednim filmie poruszyliśmy temat radzenia sobie z pokusami ciała. Przeanalizowaliśmy wszystkie te pokusy ciała, które nas dotykają w tych czasach i to, jak diabeł patrzy się na nas, patrzy się na nasze ciała, na nasze pragnienia i eksploatuje je. Czyli zachęca nas, zaciąga nas, żebyśmy robili rzeczy dla przyjemności, które nam zaszkodzą. Czyli wszystkie te ekrany, ta szybka dopamina, to długie siedzenie na telefonie, odmurzanie się, nadmierne oglądanie serialów i filmów, pornografia, używki, nikotyna w nadmiernych ilościach, kofeina w nadmiernych ilościach, pobudzanie się, uspokajanie się różnymi tabletkami, psychodeliki, alkohol, imprezowanie, słodycze, gry komputerowe, płytki seks, relacje płytkie dla seksu, hedonizm, nadmierny hedonizm, rzeczy, które wysysają z nas duszę, okradają nas z energii, żebyśmy mieli jakąś ulgę albo jakąś przyjemność. W poprzednim filmie podałem różne wskazówki, praktyczne porady, taktyki, strategie, żebyś mógł się opierać tym pokusom ciała. Gdy potraktujesz to poważnie i zdasz ten pierwszy poziom w życiu, pokonasz ten pierwszy poziom. Pierwszy poziom to jest ciało, to jest podstawa. Jak pokonasz ten pierwszy poziom i opanujesz swoje ciało do jakiegoś stopnia i zaczniesz się opierać tym pokusom, status wzrasta, zarobki wzrastają, sukcesy, osiągnięcia, zaczniesz osiągać więcej, zaczniesz mieć czysty umysł, zaczniesz widzieć klarownie, będziesz wpadał na lepsze pomysły, będziesz łapał flow, będziesz mógł się skupić przez dłuższy okres czasu na różnych zadaniach i będzie ci to dawało przyjemność. Nie będzie ci dawało przyjemności coś płytkiego i takiego dla ciała, tylko będzie ci dawało przyjemność coś, co jest takie ładujące cię. Czyli będziesz robił rzeczy i się cieszył z rzeczy, które cię ładują, które sprawiają, że czujesz się jeszcze lepiej, będziesz bardziej szczęśliwy, ekspansywny, będziesz miał dużo energii w sobie, ludzie będą lgnęli do ciebie, bo jesteś takim źródłem energii. Ludzie lecą tam, gdzie jest energia. Więc status, poziom, wszystko będzie leciało do góry, gdy zaczniesz panować nad swoim ciałem do jakiegoś stopnia. Teraz, w momencie, w którym ty zaczniesz się opierać tym pokusom ciała i osiągniesz jakieś rzeczy, jakiś wyższy poziom, jakiś taki fajniejszy status, wyższą jakość, to diabeł przyjdzie z pokusami z kategorii numer 2. To są pokusy, które wjeżdżają ci na dumę. To już nie jest atak na ciało, to jest atak na twoją dumę.
Jezus właśnie w taki sposób był kuszony. To była druga pokusa, z którą przyszedł diabeł do Jezusa. To wyglądało tak. Podszedł diabeł do Jezusa, wziął go i przeniósł go do miasta świętego, do Jerozolimy. Nie wiemy jak. Może teleportowali się, może lecieli w powietrzu, może <clears throat> Jezus właśnie w taki sposób był kuszony. Jezus właśnie w taki sposób był kuszony. To była druga pokusa, z którą przyszedł diabeł do Jezusa. To wyglądało tak. Podszedł diabeł do Jezusa, wziął go i przeniósł go do miasta świętego, do Jerozolimy. Nie wiemy jak, czy teleportowali się, czy lecieli w powietrzu, czy może diabeł stworzył taką iluzję, że są w Jerozolimie? Nie wiemy. Wiemy, że jest napisane, że przeniósł go na szczyt miasta świętego. Niektóre tłumaczenia podają to tak, że byli na jakiejś świątyni, na szczycie jakiejś świątyni, bardzo wysoko stali. Stali sobie tam wysoko. Jerozolima przed nimi. I mówi diabeł do Jezusa: jeżeli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Jest napisane w Piśmie Świętym o tobie. Ty lubisz cytować Pismo Święte, nie? No to jest napisane o tobie, że Bóg poleci aniołom o tobie i będą cię nosić na rękach, żebyś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Praktycznie diabeł przekazuje Jezusowi, że jeżeli jesteś Synem Bożym, to nie ma szans, że Bóg pozwoli, żeby coś ci się stało. To jest napisane w Piśmie Świętym. Jeżeli ty jesteś Synem Bożym, nie ma szans, że Bóg pozwoli, żeby coś się stało i jeszcze to jest napisane w Piśmie Świętym. Sam lubisz cytować Pismo Święte, nie Jezusie? No to masz, to jest napisane. Więc rzuć się, zobaczymy, czy jesteś Synem Bożym. Diabeł bardzo często lubi brać częściową prawdę, podawać ją, żeby wyciągnąć ją z kontekstu oczywiście, żeby wkręcić kogoś, żeby zrobił coś niedobrego. Używa jakąś częściową prawdę, żeby wkręcić Jezusa, żeby zrobił coś niedobrego. Jezus prostuje cały kontekst. Jezus rozumie, że są różne prawdy, są różne rzeczy napisane, ale jest hierarchia ważności. Są pewne prawdy, które są ważniejsze i bardziej fundamentalne od innych. Więc Jezus sprostował kontekst i powiedział tak, jest także napisane, nie wystawiaj na próbę Pana Boga swego.
Koniec. Ten moment, w którym, wyobraź sobie, jest Jezus. On jest wyczerpany, samotny, cierpi, w bólu, głodny, wycieńczony jest. I co najgorsze, osamotniony na tej pustyni. Wierzy, że jest Synem Bożym. I diabeł patrzy się na niego jak na takiego biednego, rozszarpanego, słabego, bez mocy żadnej człowieka. I nie wierzy. Patrzy się i myśli sobie, ty jesteś taki bidulek. Jaki Syn Boży? W takich momentach, gdy jesteś upokorzony w pewnym sensie, wyglądasz na słabego i małego i ludzie cię postrzegają jako małego i słabego, to jest dokładnie ten moment, w którym chciałbyś najbardziej pokazać swoją prawdziwą moc. Jesteś w sytuacji, gdzie wszyscy wokół ciebie postrzegają cię jako bidulka, a wiesz, że masz moc. Kurczę, no, nie kusi cię, żebyś pokazał, jaką masz naprawdę moc. To kusi bardzo mocno. I nie tylko to. Gdyby jakieś wątpliwości w Jezusie mogłyby się pojawić, w tej samotności, może mógłby chcieć sprawdzić, czy rzeczywiście Bóg jest z nim. Może chciałby doświadczyć to, że uniosą go anioły w tej samotności, w tej biedzie, w tym bólu, na tej pustyni. Może chciałby sprawdzić, kurczę, Boże, czy rzeczywiście jesteś ze mną? Popatrz, jak się zachował tutaj Jezus, bo tutaj są lekcje. Wjechał mu na dumę diabeł. Pierwsza reakcja Jezusa jaka? Nie wystawiaj Pana Boga swego na próbę. Tak jest napisane. Jezus klaryfikuje hierarchię życia. My tutaj na ziemi nie mamy prawa i nie ma sensu, żebyśmy sprawdzali Boga. Nie wystawiamy na próbę Boga. Nie sprawdzamy Go. Nie sprawdzamy, czy jest sprawiedliwy, czy zachowa się sprawiedliwie, czy stanie się to coś sprawiedliwego, czy dotrzyma swojego słowa Bóg, czy stanie się dokładnie tak, jak jest napisane w Biblii. Nie testujemy, nie sprawdzamy. Nie mamy prawa sprawdzać, bo nie możemy zrozumieć nawet, kiedy Bóg zadziałał sprawiedliwie, a kiedy nie. Kiedy spełnił to, co jest napisane w piśmie, a kiedy nie. Bo nie mamy pełnego rozumienia, co tutaj w ogóle się dzieje. Sprawdzać może tylko ten, kto wie więcej. Sprawdzać może tylko ten, kto jest wyżej.
Czy widziałeś kiedyś, żeby jakiś uczeń młody podszedł do mistrza sztuk walki, który ma go uczyć i sprawdzał go, czy on uczy dobrze, czy dobrze wykonuje te ruchy? To nie ma sensu. Młodzieniec nie będzie testował mistrza. Nawet Jezus, który jest perfekcją, czystą perfekcją, on jest perfekcyjnym człowiekiem. On jest Chrystusem, on jest wybranym. Nawet on pokazuje, że nie będzie sprawdzał Boga. Bóg jest większy. Bóg wie więcej. Pierwsza lekcja. Nie sprawdzamy Boga. Druga lekcja. Jezus wie, że zasługuje na pochwałę. Wie, że będzie wywyższony. Wie, że jest wielki. Wie, że ma wielkie dzieło do wykonania. Ale nie spieszy się do tej chwały. Wie, że chwała Jego przyjdzie w odpowiednim czasie. Będzie wychwalony i wywyższony w odpowiednim czasie. Jezus się nie spieszy. Jezus nie chce wymusić i sprawdzić to wywyższenie i doświadczyć to teraz, że Bóg go uniesie, anioły go uniosą. Jezus pozostaje w tej pokorze, pozostaje w tym takim poniżeniu w pewnym sensie i wie, że gdy jego czas przyjdzie, Bóg go wywyższy. On sam nie będzie próbował się wywyższyć. To jest druga lekcja. Trzecia lekcja. Jezus ma zadanie do wykonania. Duch Święty go zaprowadził na pustynię. On ma zdać testy. On ma pozostać w czystości. On ma wytrwać na tej pustyni. Te pokusy diabła. On ma zadanie. I on się skupia na tym. Nie będzie się rozpraszał i tłumaczył i udowadniał i pokazywał komuś, diabłowi, komukolwiek, cokolwiek. On ma zadanie. Wraca do tego. On ma wytrzymać. Tylko tyle. On ma zadanie do wykonania, Duch Święty go prowadzi. On ma do wykonania to, co Duch Święty go prowadzi, żeby wykonał. Koniec. Teraz przenieśmy to na nasze życie. Gdy ty ogarnąłeś parę rzeczy w swoim życiu, przyjdą ludzie, będą ci dogryzali. Będą ci dokuczali. Będą cię poniżali. Będą brali jakiś fragment czegoś, co powiedziałeś gdzieś tam, kontrastowali to z czymś innym, co powiedziałeś, żeby wydawało się, że jest niespójność, albo żeby pokazać, że nie masz racji, że się mylisz, że mówisz źle, cokolwiek. Jakieś ułamki prawdy, po części prawda, po części kłamstwo, wyciąganie twoich słów z kontekstu, przedstawianie to tak, że powiedziałeś coś innego niż naprawdę powiedziałeś, ty chciałeś coś innego powiedzieć, a ludzie intencjonalnie rozumieją coś inaczej, żeby ci powiedzieć, że popatrz, nie powiedziałeś tego, co ty tak naprawdę chciałeś powiedzieć, żebyś się tłumaczył, żebyś się wywyższał, żebyś pokazywał, że ty masz rację, żebyś miał taki ból dupy, bo wiesz, jak to jest, nie? Gdy ty wytłumaczyłeś coś albo powiedziałeś coś i ktoś zachowuje się albo intencjonalnie nie rozumie cię, I rozumie cię jeszcze na dodatek odwrotnie, żebyś ty myślał sobie, kurczę, no, ja odwrotnie powiedziałem niż ty mówisz. Ja nawet nie mówiłem tego, co ty mówisz. Żebyś się irytował, żeby energia wzrastała, żebyś chciał sprawiedliwości. Żebyś chciał przetestować Boga. Żebyś chciał wyrządzić, wymusić sprawiedliwość. Pojawi się w tobie ta ochota. Powiesz sobie, ci ludzie, ten człowiek nie ma racji. Ten człowiek nie ma racji. Czemu tak robi? Czemu tak mówi? Czemu tak się zachowuje wobec mnie? To jest niesprawiedliwe. O, to nie jest sprawiedliwe. Ja tutaj zrobię tak, żeby było sprawiedliwie. Boże, Ty jesteś sprawiedliwy. Ja wezmę tą sprawiedliwość. Sprawię, że będzie ta sprawiedliwość Twoja, Boże. Nie. Nie. Pierwsza rzecz, którą mówisz sobie, gdy ktoś cię poniży, gdy ktoś cię intencjonalnie źle zrozumie, gdy ktoś weźmie twoje słowa i je przekręci, gdy ktoś, jakiś współpracownik w pracy protekcjonalnie cię potraktuje. Pierwsza rzecz, którą mówisz sobie. Jak ja teraz spróbuję się wywyższyć, pokazać, udowodnić, jak cokolwiek spróbuję, to nie wywyższam się przed tym człowieku, nie wywyższam się przed tym człowiekiem, wywyższam się przed Bogiem. Ja nie będę wystawiał na próbę Boga. Cokolwiek tutaj się dzieje, to jest sprawiedliwe. Ten człowiek mnie poniżył. Patrzysz się na tego człowieka, który cię poniżył i myślisz sobie o słowach Jezusa. Jakie są słowa Jezusa? Słowa Jezusa są takie. Oni otrzymali swoją zapłatę. Patrzysz się na tego człowieka, który cię poniżył i myślisz sobie, okej, to jest twoja zapłata. Twoje ego otrzymało jakiś punkcik. To ciesz się, bo to jest twoja zapłata. Ja tutaj walczę o coś większego. Ja walczę tutaj o większą zapłatę. Walczę o uznanie przez Boga, a nie przez ciebie albo innych ludzi. Więc każda próba wywyższenia się i pokazania i wymierzenia sprawiedliwości to jest wywyższenie się przed Bogiem, bo ty nie jesteś od wymierzania sprawiedliwości. Więc od razu, gdy cię poniżają, przypomnij sobie, jak ja spróbuję się wywyższyć, to wywyższam się przed Bogiem. Jeżeli Bóg mnie stawił w tą sytuację, gdzie ja jestem tu i ci ludzie mówią mi te rzeczy, <sighs> Boże, Ty jesteś sprawiedliwy, Ty wiesz, co robisz. Teraz wydaje się poniżony.
Z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego, to jest najlepsza rzecz, która może się wydarzyć. Ja zostawiam to tobie. Druga rzecz, którą mówisz sobie w głowie. Moment, gdzie będę usprawiedliwiony. Moment, w którym będę wywyższony i uznany, że ja miałem rację. To będzie moment, który przyjdzie i będzie niezależny ode mnie. To nie jest moja sprawa, żeby wymuszać to uznanie, żeby być usprawiedliwiony. Gdy Bóg da ci ten dar, że zostaniesz w jakimś momencie wywyższony i okaże się, że ty miałeś rację i pewni ludzie to zobaczą, to jest dar od Boga. Tego nie wymuszamy, to jest coś, co da ci Bóg. I to przyjdzie w odpowiednim czasie. Jeżeli to nie przyszło, jeżeli nie zostałeś wywyższony, to nie jest twój czas i najlepiej, żebyś nie był wywyższony, bo Bóg wie, co jest lepsze. Czasami nie jest moment dla ciebie, żebyś był wywyższony. Więc jak nie zostałeś wywyższony, czekaj, zostaw to, Bóg wie, kiedy cię wywyższyć. Będzie optymalny, idealny moment, który będzie najlepszy dla ciebie później. Nie teraz. Druga rzecz to jest. Trzecia rzecz. Przypominasz sobie, gdzie cię prowadzi Duch Święty. Ty masz pewne talenty, masz pewne zadanie do wykonania, masz pewne rzeczy, które cię ciągną. Intuicja ci mówi, zajmij się tym, pomóc tym ludziom, zrób tą rzecz, użyj ten talent, rozbuduj ten biznes, wykonaj ten krok, zrób tą rzecz. Duch cię prowadzi, kurczę, masz intuicję, masz rzeczy, które cię zapalają, które wywołują w tobie chęć. Masz zadanie do wykonania. Duch cię prowadzi. Zrób to, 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 to. Masz tyle rzeczy do zrobienia, tyle fajnych rzeczy do zrobienia. Wymagają odwagi, wymagają energii, są trudne czasami. Idź i się zajmuj tymi rzeczami. Olewasz ludzi, którzy próbują cię zaciągnąć w jakieś tłumaczenia, w jakieś głupotki, w jakieś argumentacje. Po co spędzać czas na to, jak ktoś cię poniżył w pracy, jak możesz wrócić i wykonać świetną pracę, zadziałać w taki sposób, że znajdziesz 10 razy jeszcze lepszą pracę, skupić się na tych talentach swoich, na tym, co masz do wykonania, skupić się na tym, jak cię prowadzi Duch Święty. Tyle rzeczy do zrobienia masz. To jest twoja praca, ty masz zadanie do wykonania, zajmujesz się tym. Odbierasz tą energię, którą próbują ci zabrać i idziesz tam, gdzie masz pewne rzeczy do wykonania. Tyle.